Witam wszystkich, nazywam się Marcin Otapowicz i chciałbym wszystkich zaprosić do mego świata sztuki w The Global Atelier.
Naszym gościem w kolejnym odcinku The Global Atelier jest wybitny polski rzeźbiarz Marcin Otapowicz, artysta młodego pokolenia, młodego średniego pokolenia, artysta specjalny, który w swojej sztuce korzysta z doświadczeń sztuki europejskiej, basenu Morza Śródziemnego i głównym punktem, czy też głównym obiektem jego zainteresowania jest człowiek. Powiedz, Marcin, czy to, że człowiek stał się, a został w centrum uwagi twojej artystycznej, to był przypadek, czy to był wybór, czy to był wykoncypowany kierunek działania, czy też szeroko rozumiana humanistyka i człowiek w centrum tej humanistyki nie tylko w sztukach plastycznych Ciebie interesował od jakiegoś czasu, być może od dzieciństwa. Gdzie są źródła tych inspiracji?
Na pewno w sztuce dawnej, zwłaszcza antycznej, no, te piękno takie klasyczne zawsze mnie jakoś pasjonowało. Jedynie co brakuje trochę takiej ludzkiej duszy w tych rzeźbach mimo wszystko. Są oczywiście piękne, bardzo takie anatomiczne, tak, estetyczne, te układy są idealne, ale właśnie brakuje mimo to im, znaczy potrzebują nowego jakiegoś tam tchnienia, tak, w to, co mają przedstawić obecnie.
Nie.
No teraz żyjemy w innych czasach, tak, i też ta historia jest też nasza inna. Mamy do czynienia z ogromnym postępem, zwłaszcza teraz, tak, czy w nauce, czy nawet w sztuce, tak, to są w ogóle takie zmiany, które były na przykład 100 lat temu no, nie do pomyślenia, tak, to nasza estetyka też się zmienia w jakiś sposób. Postrzeganie świata, tak, postrzeganie nas samych. To są zmiany, które będą trwały i to, co zrobimy jakby teraz, no, będzie rzutowało na to, co będzie w przyszłości z nami. No, człowiek jest piękny, to jest jakby, my znamy siebie, znamy swoich przyjaciół, miłości nasze, tak, to jest jakby, to jesteśmy my, tak, w jakiś sposób to jest ukazanie jakby nas poprzez to, co się tworzy, tak, to jest jakby...
Ale myślę, że takim szczególnym rysem, znaczy nie myślę, bo takie są twoje prace, które wykonujesz, specjalnym jakby właśnie rysem tej twojej twórczości jest to, że ty nie uciekasz od klasycznych materiałów, czyli od marmuru, nie uciekasz od odlewu, od brązu, ale Nie uciekając, zbliżasz się też do materiału, który nie zawsze kojarzymy ze sztuką antyczną, klasyczną, z przedstawieniem ludzkim, które powinien być trwałe na wieki, a więc kamień, a więc odlew. Ty korzystasz i świadomie poszukujesz odpowiedniego materiału, którym jest drewno. Drewno, czyli antyczne ciało zaklęte albo wydobyte z drewna. Wiemy, że w okresie renesansu to poszukiwanie piękna poprzez tylko usunięcie niepotrzebnych elementów, prawda, z bloku marmuru było pod mistrzowską ręką do wyciągnięcia właśnie z tego marmuru, ale ty robisz to w drewnie, wyciągasz z pnia drewna to antyczne piękno. Czy ten koncept jakoś się narodził z twojej takiej artystycznej kalkulacji, czy też drewno samo jakoś doprowadziło ciebie do tej sytuacji? W ogóle ten związek, jak on się pojawił w twojej twórczości?
Znaczy, wydaje mi się, że drewno jest jakby, tak jakby z punktu widzenia fizyki, tak, chemii, no jest bardziej bliskie nam, tak, to jest jakby tkanka żywa, było tkanką żywą. No drewno żyło, tak, ma DNA, ma komórki, ma wszystko jakby to, co jakby oczywiście jest inne, tak, my jesteśmy innym organizmem, ale to jest żywy organizm, tak, ona starzeje się, zmienia, kurczy, tak, my się po prostu też zmieniamy, tak, nasza skóra, nasz układ, no to się wszystko zmienia i wydaje mi się, że łatwiej ukazać jakby to jakby nas i w drewnie niż w marmurze, dlatego że to drewno pęka, tak, one też ulega takiej degradacji w inny sposób oczywiście. No, marmur nie ma takich rys, nie ma takich zmarszczek, tak, jak ma drewno, tak, przez te słoje, tak, to można jakby ukazać też jakby nasz układ trochę i żyły, prawda, i inaczej mięśnie wyglądają też w drewnie. No, wydaje mi się, że właśnie to że to żyło, tak, to jest taki jakby chyba największy taki motyw łączący z nami, tak, i z tym, że właśnie tym się zająłem, tym drewnem. Oczywiście drewno było, no jest materiałem łatwiejszym troszkę niż marmur, aczkolwiek ja używam często dębu czarnego, kopalnego. To jest drewno, które jest bardzo stare, nawet 10 tysięcy lat może mieć, więc no, trzeba umieć z tym pracować, to się też kurczy, tak. Są różne z tym problemy, ale to jest chyba takie najbardziej Materiał, który najbardziej oddaje jakby troszeczkę tą żywość, tak? I naszą, i w ogóle całej materii ożywionej w ogóle na Ziemi. Także to jest jakby główna cecha tego materiału, tak? Że to żyje.
I w tym materiale na międzynarodowej wystawie, na światowej właściwie wystawie współczesnej sztuki artystów, ponad 300 artystów całego świata, prezentujesz swoje najnowsze prace przygotowane specjalnie na tę wystawę.
No nie?
Prace, którym oczywiście nadajesz i którymi nawiązujesz do mitologii starożytnej, do tematów starożytnych. Jedną z takich wielkich realizacji, absolutnie spektakularnych, przestrzennych, jest Ikarus. Czy ten Ikarus jest dla ciebie, jako dla artysty, jakimś takim ikonicznym i tematem, i przedstawieniem?
Oczywiście jest, tak, to <laughs> cały koncept powstał jakby na tej mitologii, tak, tylko on odnosi się trochę jakby do różnych okresów w czasie. Ten Ikarus jest inny z uwagi na to, że no jest w drewnie <laughs> przede wszystkim, z tej właśnie tkanki żywej. Układ jest klasyczny tej postaci, aczkolwiek jest takie wtrącenie takiej trochę żywości w twarzy. Chciałem właśnie, żeby ta twarz była nie taka posągowa, tylko mimo to, że też brakuje tam części różnej tej figury, ta głowa jest taka zadumana trochę, tak jakby się zastanawiała, tak, ma zamknięte oczy. I to też jest trochę taka tęsknota i refleksja nad tym, gdzie, w którą stronę idziemy, tak, bo no wiadomo, Ikar użył wosków, tak, piór, to wszystko się rozpadało. Tutaj jesteśmy troszkę w innym czasie. Tutaj koncept właśnie Da Vinciego, no, którego uwielbiam, jest oczywiście wielu, wielu, wielu fanów jest jakby...
O, chciałem zapytać o tego artystę. No właśnie, bo to jest jeden z elementów, który jakby stoi u podstaw twoich konceptów również.
Tak. Tak.
Mhm.
Czyli właśnie nasze chęci tak do lotów, czyli nasze aspiracje, jakieś marzenia, które chcemy zrealizować, to są właśnie te skrzydła, tylko one już nie są z piór. Czasy zmieniły się, tak? To jest właśnie te pierwsze maszyny, no chcieliśmy polecieć, tak? No Da Vinci dla mnie był takim jakby pierwszym człowiekiem, którego znamy, tak? Z literatury, no, który chciał latać, tak? I to właśnie przez to konstrukcję jego, no, jakby nawiązanie do jego konstrukcji właśnie tych skrzydeł, ten Ikar właśnie ma taką postać, jaką właśnie stworzyłem, więc
No i stworzyłeś postać właściwie spektakularną w każdym wymiarze, bo i przestrzennym, i ikonograficznym, i historycznym, i interpretacyjnym, bo oczywiście to, co powiedziałeś, można tutaj wiele warstw interpretacyjnych, takich bliskim współczesnej rzeczywistości, która się wokół nas dzieje, podać, ale pod względem technicznym myślę, a ten proces trochę obserwowałem, to było też wyzwanie, dlatego że skonstruowanie skrzydeł, które mają rozpiętość 6 metrów, to jest jedna sprawa, jeśli chodzi o konstrukcję, ale również materiały, które użyłeś, prawda? Więc chciałbym, żebyś powiedział, jak dochodziłeś do tego, żeby uzyskać ten efekt, wykorzystując materiały no, nietypowe tak naprawdę.
No, sama postać jest z dębu. Dąb akurat nie jest tu czarny zastosowany, jest to dąb, taki zwykły dąb, tak, który akurat ta kłoda, która została użyta do tego dębu, jest kłodą z drzewa, które zostało powalone piorunem. Tam jest, to drzewo zostało powalone piorunem, więc też ma jakiś taki swój kontekst, tak?
Tak, kontekst.
To jest właśnie takie też ciekawe. Skrzydła są wykonane też z dębu, to jest też wiele technik tam zastosowanych, bo i gięcie na parze tego drewna, tak, też z materiałami, tam był zastosowany len naturalny, tkany, także dużo było technik, metaloplastyka, tam też część elementów właśnie było stalowych, które tam trzeba było wyginać, klepać, tak, to jakby rozgrzewać też. I też skórzane pasy, klamry, no to jest akurat <laughs> taki dosyć szerokie spektrum jakby różnych rzeczy. Oczywiście wiele rzeczy robiłem po raz pierwszy, tak? Także trzeba było tego się nauczyć. No ale wydaje mi się, że efekt jest i jaki powinien, tak? Także chodzi bardziej o przesłanie, ale ta forma została zachowana. To, co jakby założyłem, to jest jakby się mieści w tym, co widzimy teraz, także.
Jak myślisz, bo oczywiście znasz środowisko swoich kolegów, rzeźbiarzy, artystów, ale nie tylko z Polski, bo z zagranicy, a może przede wszystkim z zagranicy. Przez wiele lat mieszkałeś w Stanach Zjednoczonych, konfrontowałeś i siebie, i swoją twórczość w zupełnie nowych, obcych środowiskach, ale wydaje mi się, że jeśli dzisiaj byśmy spróbowali ułożyć taką pierwszą dziesiątkę artystów, rzeźbiarzy, którzy zajmują się figuracją, powiedz, czy jakby uważasz, że figuracja się obroni w tej sztuce nowoczesnej, w tych różnych zawirowaniach, w tym dochodzeniu właściwie do maksimum w przedstawieniach abstrakcyjnych, a ciągle artyści figuratywni Umieją zachwycić, ciągle umieją porwać, więc czy uważasz, że sztuka figuratywna ma szansę tylko, nie wiem, w Polsce, w Europie, ale czy w ogóle w świecie? Czy jak postrzegasz? No, byli wielcy mistrzowie współcześni przed tobą, jak Igor Mitoraj, który porywał i porywa świat swoją twórczością. Co sądzisz o tej przyszłości figuracji? Czy w ogóle może jest czas taki, trochę od tyłu pytanie, że do figuracji właśnie będziemy poprzez tęsknotę wracali?
No właśnie tutaj dobrze by było nawiązać właśnie do tego, co teraz się dzieje, tak? Bo jakby sytuacja też powoduje no, ten kierunek w sztuce. Otaczamy się takim światem sterylnym, no, mamy media, które nie potrzebują kontaktu bezpośredniego, tak? Mamy telefony, mamy Instagram, Facebook, no jest tych portali bardzo dużo. A mimo wszystko no, dużo ludzi czuje się samotnych, tak? Tęsknią za czymś, mają mały kontakt też z ludźmi, mimo tych wszystkich wiadomości, które się wysyła, tak otrzymuje, tych memów, tak, to jest tego mnóstwo, tak? No, ludzie jednak nie komunikują się w taki sposób jak kiedyś, tak normalnie, werbalnie, po prostu oko w oko. I na pewno figuracja jest takim człowieczeństwem trochę, bo spójrzmy na architekturę, tak? Czym się otaczamy. No, najczęściej jesteśmy w pracy, w mieszkaniu, w domu. Kierunek projektowania jest bardzo sterylny, taki nowoczesny. Oczywiście są te przeszklenia, żeby widzieć z zewnątrz, tak, żeby tak, dobrze jak to jest w drugą stronę, że po prostu widzimy tą przyrodę, ale też niektórzy chcą pokazać z zewnątrz jakby swój środek, tak?
Wpuścić przyrodę, przeniknąć się z przyrodą.
Może próżny, może właśnie pusty, a może po prostu coś przez to jakby <laughs> coś z tego wynika, tak? I przez to właśnie, przez te kąty, przez te zaułki sterylne, szkło, beton, ta forma ludzka jest właśnie takim żywym, żywym, żywym kimś, tak? Z którym się budzimy, tak? Rzeźba żyje, ona działa ze światłem, słońce, które przemyka przez okno, robi cień, tak? Który się przesuwa po tych ścianach.
Staje się żywa, obecna, koresponduje z nami.
Tak, tak, to jest po prostu...
Mhm.
I my potrzebujemy tego. No, oczywiście nowoczesna sztuka też jest potrzebna, ale ta figuracja jest jakaś bliższa, tak? My zaczynaliśmy od właśnie takiej Wenus, tak? I ten człowiek jakoś, no, jest tęsknota za tym człowiekiem, że to jest bardzo istotne dla nas, no, relacje w ogóle społeczne, tak? Przyjaciel, miłość, to są najważniejsze rzeczy, tak? Reszta to jest takie najmniej ważne, więc To jest jakby, to jest ten powód.
I powiedz w swoich, zdecydowanie, i to jakby w tym się ten nasz humanizm przejawia, prawda? Ta tęsknota za drugim człowiekiem, za pięknem, za współistnieniem. I pytanie pewnie na koniec ważne. Wyobraźnia czy model? Żywy człowiek, który staje przed twoimi oczyma, zanim zrobisz model, czy jednak twoje wyobrażenie o ideale, czy ciała męskiego, czy kobiecego, człowieka w ogóle, co jest źródłem? Model, szukasz modela konkretnego, czy przedstawienie to jest twoją wykoncypowaną formułą, najpierw w głowie, później to przez twoje palce modela, prawda, lub bezpośrednio w pniu drzewa pojawia się idealne, idealistyczne przedstawienie, czy ten konkretny człowiek jako portret.
To znaczy układ generalnie zawsze mnie pasjonował, tak? Kontrapost, tak? Te układy to są takie idealne układy, prawda? Przez swój właśnie taką doskonałość, tak? Formy, tak? Więc układ oczywiście taki jest raczej klasyczny. Ta fragmentaryczność ukazana właśnie w rzeźbach jest oczywiście celowa, tak? Bo upływ czasu jakby zatrzymuje się to, co chcemy, żeby widz zobaczył, tak?
Tak.
Oglądający.
Tak, bo to często są rzeźby bez nogi, bez ręki, prawda, ale właściwie bez części głowy, ale często jest to twarz, usta, ale więc wyraz, ekspresja widoczna, prawda, poza pięknem układu.
Tak, to tak, no. Oczywiście, no tutaj są oczywiście ukazanie piękno człowieka, ale przez to właśnie usta, które może no, chciały coś wypowiedzieć, tak, może mamy coś, widząc rzeźbę, co chcielibyśmy usłyszeć od drugiej osoby, to jest właśnie, to taka musi być historia, jakby zagadka za tym idzie, prawda? Jakaś zagadka, jakaś właśnie tęsknota za tym, co po prostu, na co byśmy może czekali, tak, to jest właśnie coś takiego.
Niezwykle fascynujący świat człowieka, rzeźby klasycznej, rzeźby antycznej, opartej na doświadczeniach wielkich mistrzów od starożytnej Grecji przez Rzym, czasy Odrodzenia, ale i klasycyzm. W XXI wieku spod rąk wybitnego artysty Marcina Otapowicza zobaczyć będzie można niebawem na wystawie Nordart, ale też w Polsce, w różnych miejscach i w różnych kolekcjach poza Polską. I do tego świata serdecznie zapraszam raz jeszcze widzów naszego programu.
Dziękujemy, że jesteś z nami. Jeśli podobał Ci się nasz program, koniecznie zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj kanał i udostępnij materiał dalej. Napisz także komentarz. Twoja opinia wiele dla nas znaczy. Zapraszamy Cię również do wspierania nas na Patronite. Dzięki Twojemu wsparciu możemy kontynuować naszą misję, promować polską kulturę, pokazywać historię niezwykłych ludzi, integrować Polonię na całym świecie. Każdy Twój gest pomaga nam się rozwijać. Do zobaczenia w kolejnych programach PPTV.